Siema, lecimy dalej z Hero Siege'em, 27 level i przed nami kolejny akt, a z nim oczywiście kolejny boss. Dobra, stwierdziłem, że trzeba przetestować też inne skille, jak wyglądają, więc zobaczymy sobie, jak działa Lightning Surge. Cyk, to tak wygląda. Dodatkowo tu dałem 2 punkty, tu 2, tu 1 i chcę iść tutaj, że po prostu będą więcej projectile będzie. No i będzie to w teorii fajne do czyszczenia mobków, mapek. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce. Czy te kulki jednak nie będą lepsze. Uwaga. Dobra, czekajcie, pyk. Więcej mobków musiałbym mieć. W sumie. Jakby były jeszcze z 2-3 dodatkowe projectile, to mogłoby to nawet fajnie działać. Ale nie wiem, czy to na bossy nie będzie złe. W sensie nie będzie dobre. Zobaczymy. Kolejnego bossika spróbuję tym zrobić. Ale też many trochę zabiera. Level upik 28 i jednak wróciłem do tych boltów, bo jednak no nimi się dużo przyjemniej czyści mapki. Dużo większy obszar czyszczą. No i jest po prostu lepiej. Także dodamy sobie punkcik. Teraz aktualnie właśnie pytanie. Ty, tego jeszcze nie sprawdziłem. Jak to działa? Albo to. Dobra, wiecie co? Sprawdzimy sobie to. Jak to tutaj wygląda. Skille. I najpierw to. Dobra, to nie. A to? Static Shock. A, to też lipa. To bije overtime damage. Nie, to raczej pod to nie będę grał. Dobra, zmieniamy na jedynkę. Lecimy dalej. I tak, punkcik. Właśnie, w co ja bym chciał dać? A tu jest dużo fajnych pasywek na tej postaci i ciężko coś wybrać. Czekajcie, to jest castrate. Czyli jakbym to dał, to by było spoko. A pójdźmy trochę w tego castrate'a. No i mamy 29 level i rifcik. Także jak się nie wywalę na tym rifcie, a jest duża szansa, że się wywalę, to powinno sporo leveli wpaść. Mam nadzieję, że się nie wywalę, ale no... Tak mówię, jest duża szansa na to, że jednak Się wywalę. Ty, a jakbym to dodawał? To mi zwiększy zawsze troszkę damage. To powinienem w ogóle dodawać chyba. Jako drugie. Dobra, to będę to dawał. Zobaczmy, co my tu mamy. O, towerek, fajnie. Wiecie co? Jak jest towerek. Zrobimy tak. A z 500 HP, żeby było. Jak na bossie. Tyk, reszta w inta, żeby był damage. No i git. I nie powinienem teraz paść na hita. I tu fajnie level powinien pójść. Jeżeli nie padnę. No a może być kurde ciężko, bo te mobki tutaj dosyć duży level muszą mieć. Bo ciężko jest mi je zabić. No nie, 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 nie. Żeby się nie zblokować, bo jak się zblokuje, to już będzie koniec. Ale level powinien, jeżeli uda mi się zabić te mobki, no to z kilka leveli myślę, że na tym całym towerku powinienem wbić. Tylko nie wiem, czy te elity mnie nie zabiją końcowe. Nie wiem, czy mi potek na many starczy. Strasznie dużo many pije ta postać. O, już mi się kończą potki na manę, także za wiele leveli to tu nie wbije. No i co, ogólnie paść nie padłem, ale no są problemy z maną, nie jestem chyba w stanie tego zrobić. Nie mając potek na manę. A nie mam w ogóle, mam te potki ewentualnie. Ale one też mi nie dadzą tyle many, żebym mógł zabić. Bo te elity mają dużo HP. No ale zobaczymy, no. Spróbuję, może jakoś się uda. Ale już na kolejne piętro nie będę wchodził. Dobra, no. Pierwsze pięterko udało mi się zrobić. Kurde, takie rzeczy tu lecą. A ja nie mogę iść dalej. Chyba że robimy tak. Robimy tak. I zrobimy tak. Nie wiem, na ile to pomoże. Zobaczymy. Spróbuję pójść na kolejne piętro, tylko zobaczę, co poleciało fajnego. Pasek. Na lightning damage. Dodatkowa mana. Ale tutaj mam resy. A ile ja mam resów? Mało. Dobra, książka. Magic Skill Damage. Zobaczmy. Czy ta książka by mi coś dała? 1, 6, 6, 4. Teoretycznie więcej damage'u mam z nią. I faster cast rate. Okej. Aha, czekajcie. To mi też zresetowało. To.
Ty. A ja jeszcze tutaj mogę pójść. Żeby mniej many zabierało. Git, dobra, może uda się zrobić tego towerka w takim wypadku. Zobaczymy, no, może. I tu co mamy? Nic ciekawego. Dobra, spróbujemy iść dalej. Zobaczymy, może coś z tego będzie jeszcze. Uwaga. Testujemy. No. Ta mana to tak kurde średnio się ładuje. Myślałem, że będzie to lepiej wyglądać. Szczerze mówiąc. O. I po towerku. <laughs> No, także możemy z powrotem zresetować tu na fulla. Dodamy jeszcze. Aura oczywiście musi być. Tego nie daję. To jeden punkcik. To jeden punkcik. To by też było spoko. Strasznie dużo pasywek ma ta postać. Fajnych. Tą aurę może bym dał. Flat damage daje procentowy, więc to może dużo dać. Potencjalnie. No i idziemy tutaj w tę stronę. No, dobra. A, najważniejsze teraz. Trzeba potki kupić. Tylko potki kupimy chyba tutaj, bo powinny być lepsze. Tak to działa? Tak, tak to działa. Kupujemy trochę potek na manę, żeby były. Nie wiem, czemu one mi się tu nie ustawiły. Z jakiegoś powodu. No i teraz można lecieć dalej. Szkoda tego towerka, tam potencjalnie dużo expa mogło wpaść, fajne itemki mogły wpaść, no ale niestety nie miałem potek. Aha, czekajcie, bo muszę skilla ustawić. Tu i tą aurę jeszcze. Tyk. No i zobaczymy teraz, jak będzie z damage'em, bo ta aura powinna troszkę damage'u dodać. Mamy 30 level, a 30 level oznacza dodatkowy punkcik do drzewka skilla. I ogólnie tak. Damage jest. Fajnie to działa. Ale strasznie dużo many pije. I pytanie, co z tym zrobić. Dam trochę w energię, żeby było więcej tej many.
Dajemy w aurę. Dajemy tutaj dodatkowy projectile speed o 60% i tu trzeba 60 level, żeby to działało. O kurde. No zobaczymy. No to jeszcze 30 leveli. Ale pa, jak już szybko to lata. O, tak jeszcze jeden level dodać, żeby było 90% projectile speeda. Będzie ładnie zapierdzielać. Ale coś z tą maną będzie trzeba zrobić. Prędzej czy później, bo na potki, na manę będzie szło tyle golda, że nie wiem, czy to będzie opłacalne. Jakiś charmik wleciał. Armor i hapeki, spoko. No i mamy level upik, 31 level. Także rozdajemy sobie, dam znowu energy, mieć troszkę więcej many. I w to chyba. Ogólnie to ta mana później nie będzie jakimś mega problemem. No bo tą manę da się ogarnąć tym, że będę miał po prostu trochę więcej tej many. Nie wiem, powiedzmy z 300. I dodatkowo dorzucę jakieś charmy z mana after kill. No i wtedy nie powinno być większego problemu, bo mana after kill będzie mi regenerować manę, a na bossy i tak będę używał innego skilla, nie? Także będzie chill. O kurde, jakie rękawiczki dropnąłem. Plus 3 lightning skille. O ile mi to damage podniesie? A, nie zobaczę, bo potrzebuję 35 level. A stracę 15 all resów, ale no, plus 3 lightning skille. Nice. 32 level. Także co? Dalej tu i energia, żeby było troszkę. Tak myślę, że do 300 many. I potem już będziemy dawać co innego. Dobra, udało się wbić jeszcze 33 level przed bossem. Szkoda, że tych dwóch leveli nie dobiję na rękawiczki, ale myślę, że będzie git. Aha, tylko tutaj, bo będzie zmiana skilla, nie? Na bossa. Trochę HP bym dał więcej. Reszta w inta. I co ja na bossa miałem? Aha, bo ja tutaj nie rozdawałem nic. Bolcik będzie na bossa. Czy ja to bym chciał dawać na bossa, czy nie? Chyba nie, chyba bym poszedł w tą aurę. I tak, dodatkowo piercing. Ja potrzebuję piercing na bossa. Nie powiedziałbym. Ale to i tak chyba będzie najlepsze. Idziemy tu. Aria. Nie, dobra, jeszcze raz. Idziemy tu, tu. To mi będzie niepotrzebne. To ewentualnie.
Additional Stormbolt 4%. Dobra, pójdźmy w to. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tak, cyk, cyk i aura. Dobra, ale to przed bossem się zmieni. W sensie na bossie. Dobra, jest bossik, także zmieniamy. Zobaczymy, jak pójdzie bossik. Ten boss jest w miarę łatwy. Także myślę, że nie powinno być większego problemu, chyba że braknie mi potek na manę. To jest bardzo możliwe. Nie wiem, czy tutaj nie byłby lepszy tamten skill, ze względu na to, że jest dużo mobków. Będzie trzeba sprawdzić. Czekajcie, zmienię na szybko. Oj. Tylko boss dłużej chyba będzie schodził. Oj, i umarłem. Niestety. Kurde, nie wiem, spróbuję tym skillem, zobaczymy. Ewentualnie jeszcze można spróbować innym skillem, tym. To też było spoko. To, tu. I tutaj bym dał... Co bym dał? Mana kosty. Mana replenish. Czyli to spoko nawet. Castrate. 2, 2, 2. Dobra, zobaczymy, jak to zadziała i czy zadziała. Czekajcie, zmienimy. Cyk. Cyk. Dobra. No i dobra, testujemy Lightning Surge'a na bossie. Jakiś tam damage niby robi. O Jezu. Ale myślałem, że będzie większy damage, tak szczerze mówiąc. No i dobra, jednak zrobiłem moim głównym skillem. I to okazało się całkiem git, no bo on później summonował dużo tych głów i tak dalej, tych masek, więc wszystko naraz rozwalałem. No i mamy to, kolejny bossik gotowy. Także tyle.